Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj zabieram się za podcinanie tych wierzb, bo się za dużo rozrosły. Tu nawet trzeba się przychylić, jak się przez furtkę przechodzi. Jak się porozrastały. No i myślę, że nagram wam jakiegoś timelapsa z tej pracy, bo trochę mi zejdzie. Trzeba wszystkie te gałęzie ciach i wynieść tam. Także ten. Jest godzina, która? 10 zaraz, 18 sierpnia. I mam dzisiaj do zrobienia, no do południa się nie wyrobię. Te wierzby, studzienkę dokończyć, to wam zaraz pokażę. Skarby po dziadku, można powiedzieć. No i jeszcze muszę żyłkową przekosić tam koło śliwek, bo trochę tam zarosło. A obrywamy śliwki, bo jest dużo tego towaru. No i przetwarzamy je na różne tam konfitury i soki. Ech. Jedna wierzba obcięta. Na kamerze mi pokazało minutę 7 sekund. A ile w rzeczywistości mi zeszło? Kurde, nie wiem. Pokazywałem wam godzinę. Teraz jest 10:30. Idę się coś napić, bo już mi się pustynia w ustach zrobiła. Jeszcze dwie. Ech, że ech, masakra.
No, druga podcięta. Jeszcze trzeba ten bałagan sprzątnąć, ale już wam tego nie będę nagrywał, bo byście się zanudzili. Jak ogarnę, jeszcze wam timelapse'a z trzeciej nagrał. Skarby po dziadku, czyli studzienki melioracyjne. Wiecie, jak dom i tutaj podwórze jest ładnie zmeliorowane. Tutaj jest jedna studzienka, tam w rogu jest kolejna i nie wiem, gdzie tamta jest podłączona do odpływu, ale zaraz wam powiem, jak ta jest podłączona. Do tej idą dryny tam z podwórza, tam są dwie, też ze sobą połączone. Kolejna studzienka jest w rogu tego budynku, kolejna w rogu tamtego i tam chyba są ze dwie przy kompoście. No i tą odkryłem, ponieważ musiałem się podłączyć z rynną, ładnie odpływ zrobić i właśnie odeskowanie dzisiaj ściągam, no i przykrywam. Jeszcze ją wyczyściłem przed przykryciem. Taszka ziemi tutaj była. Dno z cegły i tam, zobaczcie, to chyba 30. Przepust drogowy, no przynajmniej 30. Tam wchodzi, tam wychodzi. Leci se dalej. Tutaj znowu jest z tutaj tego zjazdu do garażu. I nie wiem, czy czasami te dynki nie idą też do tamtej studzienki. Trzeba by było tamtą odkryć i wody nalać, to by się okazało. Ostatnio mama na tamtym zjeździe do garażu nalała wody, to tutaj wypłynęła. Także no, te przepusty drogowe, co idą, no to tam do nich jest ten odpływ podłączony. No i jak patrzyłem, tak idą do tamtej studzienki na podwórzu. Lampką przyświeciłem, żeby zobaczyć, czy tam brudu nie ma. Czyściutkie wam powiem. W środku. No trochę korzeni zwisa od góry, ale tak to przepływ prawie w 100% idealny.
No, a jeszcze wam pokażę te dechy, co ściągłem, jak mi to wyszło. O, tak mi to wyszło. Mogło lepiej, bo tam od góry trochę brakuje betonu. No ale nie jest źle. No ale po prostu jak zobaczyłem, jakie te przepusty, te dyny i przychodzą z tamtej strony i idą w tamtą stronę, to mówię, no to się dziadek napracował. Jak ściągnę te deski, to jeszcze wam pokażę, jak z tej strony wygląda. No tutaj beton pięknie dopłynął wszędzie. Tylko tu jeszcze muszę przecinak trochę odkuć to, co wleciało pomiędzy deskę a tą rurę. No i zapomniałem jej później jeszcze raz pokręcić, jak ten beton wysychał. Teraz będę miał problem, żeby ją popchnąć w tamtą stronę, bo tutaj do jednej trochę nie pasuje. Tak, ziemię oparłem. Teraz właśnie ją planuję wcisnąć, żeby tutaj było idealnie. Muszę przesunąć to i widzicie ile. Z 10 cm, może niecałe. I można z ziemią przykrywać. I nie dokończyłem tego odpływu w czwartek, bo mi zabrakło kawałka rury, bo jednak się okazało, że za nisko tutaj to wszystko wychodzi. No i trzeba było podnieść. Chodziło, żeby podnieść o wysokość dosłownie tego kielicha w tej rurze, także odcinek, nie wiem jaki był dokupiony, 20 cm, 25, coś takiego. Docięty na 7, żeby tylko w to kolanko wszedł. No i tak to już na gotowo wygląda. Tyle, gdzieś koło tyle niżej by wyszło. Trochę źle to oszacowałem na oko. No, 10 zł wydane jest teraz idealnie. Trochę ziemi jeszcze przywiozłem, taczkę z rowu. Wyrównane. I teraz może padać. A jeszcze wam tych wierzb nie pokazałem, jak one wyglądają. Zapomniałem. Ostatnio podciąłem i nie nagrałem. Jeszcze przed zimą muszę taki sam odpływ zrobić tutaj z tej rynny i z tej rynny. Bo tak jak wam mówiłem, tutaj idzie ten przepust drogowy do tej studzienki. To będzie się łatwo do niego przyłączyć od tych rynien.
A odpływów one nie mają, także no trochę ściana tutaj za miękka w warsztacie, tam gdzie jest falownik od tych paneli. Także no też trzeba to zrobić. A te dwie studzienki, o których mówiłem, no to tutaj jest jedna na podwórzu, do której się można przyłączyć, jakby się coś tu betony lało. A tu jest druga. Wierzby wyglądają tak, <laughs> czyli całkowicie podcięte. Tutaj jedynie takie trzy gałązki zostawione dla psiny, żeby psina miała cień. No i tutaj ta morwa też jej robi cień. Do południa, jak słońce świeci od tamtej strony, no to ma tam za budą cień, a później jak słońce od zachodu świeci, no to to drzewo jej robi cień i tamte gałęzie. Nie psina? Nie ma tragedii. Jest okej. Pasuje ci. No wierzby całkowicie wygoliłem. Jeszcze jak będę miał czas, muszę tu tą lipę podciąć od dołu, bo też zarosła trochę. I zobaczcie, ile tych gałęzi tam jest z tych wierzb. Zimą, tak myślałem, przynajmniej jedną wyrwać, może dwie wyrwę. Tą i tą. Tą się zostawi jeszcze. Bo tak tylko śmiecą te wierzby i podcinać je trzeba. A jak za dużo te gałęzie urosną, no to znowu o przechowalnię obcierają. Także no, trzeba tego pilnować. <laughs> Widzicie? Nie widzicie. Fajnie to widać. Teraz widać. Naklejka Fendta, ten biały napis, tak przez szybę się świeci. No i mówiłem, że jeszcze muszę trawę wykosić. Też wtedy nie zdążyłem. Całą sobotę, czyli wczorajszy dzień, walczyłem. Tu jest wykoszone. No, kurczaki. I tutaj wszędzie za budynkami i koło budynków. Broilery sobie chodzą i skubią trawkę. Zobaczcie, ile śliwek. Wszystkiego dużo w tym roku. Jabłek tak samo. Będziemy obtrząsać, jak się dojrzeją, i wyciskać na soki. Te śliwki są mega dobre. I bez robaczków. Trochę przetrzeć.
Pyszne. A krowy jabłka żrą. Jak dosięgną jakiejś gałęzi, to trzęsą, trzęsą, jak spadnie, to ham. Tutaj przy balach wykosiłem. Jeszcze jak będę miał kiedyś czas, to muszę dokończyć. Tutaj i za szopą. Pomiędzy tymi maszynami. Taka jest rzodkiewka przy okazji. Sporawa. I kłująca już. A jak byłem przy kiszonce, to już widziałem taki kawałek na wierzchu. Kiszonkę nową zaczęliśmy, bo tamta już się skończyła. No tutaj jest niewykoszone. Koło wiaty wykosiłem. I od razu to ładniej wszystko wygląda. O, tutaj jest. Taka już duża. Może z powrotem, może jeszcze będzie rosła dalej. Tutaj na tym polu po pszenicy też się troszkę zielono zaczyna robić. No ale to pszenica wschodzi. Tu żadnego poplonu nie było. A, najwięcej widać. Podwórze też trochę udało mi się przekosić. Tutaj koło silosów. No i tam przy płocie. Jeszcze na cały dzień koszenia zostało, żeby to wszystko pięknie wyglądało. No i dobra, myślę, że to wszystko w tym filmie, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego, cześć!